Cześć, z tej strony Adam, jestem lakiernikiem. Na wielu grupach lakierniczych często pojawia się temat spotterów. Wszyscy pytają, jaki spotter wybrać, dlatego postanowiłem nagrać dla Was krótki film i pokazać, jaki spotter ja wybrałem i co tak naprawdę jest ważne w takim urządzeniu. To jest spotliner wyprodukowany przez francuską firmę Jysk, której myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać. Zdecydowałem się na niego, bo po prostu miałem możliwość przetestowania go przed zakupem. Co mi się w nim najbardziej podoba, że ma proste menu. W zasadzie do pracy wystarczy nam ustawić dwie rzeczy, czyli wybrać odpowiednie narzędzie i poziom mocy. To wszystko. Standardowo do pracy z spotterem wykorzystujemy tak zwany młotek bezwładnościowy zakończony gwiazdą roboczą. Równie przydatnym narzędziem jest tak zwany puller. Natomiast ważne jest, żeby spotter miał możliwość rozbudowy o te wszystkie opcje, żeby można było ewentualnie go rozszerzać, rozbudowywać. Jest to też bardzo fajna kwestia, kiedy mamy ograniczony budżet, możemy na początku kupić spotter porządny, a dopiero potem doposażać go. Aby pokazać Wam dobrze to urządzenie, przetestuję pełen zakres mocy, czyli od najniższej wartości do najwyższej. Zrobię te w sumie 11 zgrzewów.
Przyjrzyjcie się bliżej, jak wyglądają te zgrzewy. Na pewno mogliście zauważyć, że jakość tych zgrzewów jest na tyle wysoka, że efektywnie mogłem pracować już w tych dolnych poziomach. Im wyższy poziom, tym ta blacha była bardziej upalona. Jeszcze trochę i mógłbym tak naprawdę tu zrobić dziurę, czego na pewno byśmy nie chcieli.
Wybierając spotter, pamiętajcie, aby nie kierować się jego mocą maksymalną czy gabarytami, bo jak widzicie, stosunkowo małe urządzenie ma bardzo szeroki zakres mocy. Pamiętajcie natomiast, żeby to urządzenie miało możliwość pracy, szczególnie przy tych odpowiednio niskich parametrach. Stąd też myślę, że warto postawić na firmy, które mają wieloletnie doświadczenie w naprawie karoserii. Wtedy możemy uniknąć po prostu nieprzemyślanych zakupów. Pozdrawiam, cześć.